Siemka, siemka, witam Was z powrotem na moim kanale. Kolejny etap budowy mojej wielkiej frezarki kolumnowej ze złomu. Dzisiaj troszkę o wrzecionie. Jak widzicie, jest ono tutaj pokazane na zdjęciach. Rozbieram je w celu przejrzenia, w jakim stanie są łożyska. No i możecie zobaczyć przy okazji mniej więcej, co takie wrzeciono ma w środku. Jak już chyba kiedyś wspominałem, część yy, zdjęć zaginęła, tak więc mogę Wam pokazać tylko to, co tutaj widzicie. Ale być może komuś to się przyda, na przykład jeżeli będzie chciał rozbierać jakieś swoje wrzeciono z demobilu. Polecam właśnie wykonać taką drewnianą podkładkę. Tu są takie pryzmy zrobione z klocków. To bardzo się przydaje podczas montażu i demontażu. A tutaj już mamy obudowę na to wrzeciono, bo jak widzicie, to jest wrzeciono z płaszczem wodnym, więc wymaga specjalnej tulei, w którą zostanie, że tak powiem, wprasowane i w której będzie mocowane. No i już też możecie zobaczyć, jak będzie wyglądał mniej więcej zarys osi Z, przymiarki do montażu silnika, no i właśnie tej całej tulei, gdzie będzie montowane wrzeciono. Doskonale widać, nie ma tutaj jakichś elementów, że tak powiem, z projektu wykonywanych. Wszystko jest dopasowywane bezpośrednio do tego, czym dysponuję. Wykonałem to, jak widać, już wkrótce do podłączenia czynnika chłodzącego wrzeciono. Szczerze powiedziawszy, jeszcze nie wiem, czy to działa, jak to działa i czy to zda egzamin. Na razie jest przewidziane, że będzie takie chłodzenie zastosowane. Też musiałem troszkę poprawiać średnicę tej tulei. Tego chyba nie ma tutaj na żadnych zdjęciach. I przydała mi się w tym celu honownica. Tam po prostu brakowało setkę, żeby w miarę wygodnie wcisnąć to wrzeciono w tą tulejkę. Tu jeszcze przyznam, że troszkę błędnie wykonałem mocowanie tego silnika wrzeciona, ponieważ użyłem silnika na łapach, a być może lepszym rozwiązaniem byłby silnik z kołnierzem. No wtedy jeszcze do końca nie wiedziałem, jak to wykonam. Taki silnik już miałem zakupiony. No i musiałem się dostosować do tego, czym po prostu dysponowałem. No a tutaj masakryczna robota, gwintowanie wszystkich otworów w stole. Oto będzie stół właśnie do tej maszyny. Aha, no i tu już szykuję blachy, oczyściłem do spawania. Tu jeszcze płyta do mocowania osi Z. Tam jest wyfrezowany, jak widać, otwór pod mocowanie nakrętki. Mniej więcej sobie to roztrasowałem.
No i no, okazało się, że chyba dobrze, bo nakrętka pasuje. Jak zwykle spełnia swoje zadanie też moja wiertarka magnetyczna. No bez niej byłoby naprawdę trochę trudniej to zrobić, a tak w miarę przyzwoicie mogę sobie pracować. O, jest właśnie zdjęcie, jak dopasowywałem tą oprawę nakrętki pociągowej do tej płyty osi Z. Po prostu wypełniłem sobie pustą przestrzeń jakimiś tam klockami, blaszkami. No i dzięki temu udało mi się zachować w miarę przyzwoitą geometrię w, w stosunku do tej całej płyty, ponieważ ta kieszeń w tej płycie, którą teraz widzicie z drugiej strony, no została, że tak powiem, wyfrezowana z jednego mocowania razem z mocowaniem pod prowadnicę. O, tutaj jest dobrze widać tą yy, oprawę nakrętki. No i cóż, stara metoda, blokowanie na wiertło podczas wiercenia otworu, żeby nam się nie przestawiło. No i znowu kolejne przymiarki, składanie, rozkładanie, znowu składanie, aż uda mi się to wszystko dopasować. Teraz już robi się na szczęście trochę cieplej. Mam nadzieję, że niedługo zakończę te główne filmy, które przygotowuję w związku z wielkim testem napędów te dla E W M I. No i mam nadzieję, że będę mógł wrócić do budowy tej frezarki, bo zostało mi trochę roboty z geometrią, a tak naprawdę została mi cała geometria do ustawienia, no bo tak jak teraz widzicie, jak to jest zmontowane, gdy przemierzyłem całą maszynę, to okazało się, że są zbyt duże odchyłki, no jak na moje wymagania. No ja chciałbym, żeby to było przynajmniej do setki ustawione, a niestety potrafi uciekać w niektórych miejscach nawet pięć setek. A tutaj silnik wrzeciona, jeżeli ktoś by chciał wiedzieć, to jest to silnik dwa przecinek dwa kilowata. Dlaczego taki silnik? No bo po prostu takim napięciem dysponuję w garażu i tylko taki silnik mogę tam zastosować. I tak nie wiem, czy on przypadkiem nie będzie za bardzo obciążał, bo przecież jeszcze dochodzi sterowanie, yy, jakieś oświetlenie, a niestety u mnie w garażu ten prąd nie jest najlepszy. No tu jeszcze widzieliście przed chwilą stół aluminiowy w paru rzutach, no i próba montowania wrzeciona w tej tulei. Przy pomocy szpilek wciskałem ją, wciskałem je, czyli to wrzeciono właśnie w tą yy, tuleję. No i tak jak mówię, miałem z tym pewien problem, no i ratowałem się honownicą. Okazało się, że to nawet całkiem dobrze wyszło i właściwie nie zajęło mi zbyt wiele czasu. No i cóż, na obecną chwilę niewiele więcej mogę Wam powiedzieć na temat tego etapu. Wrzeciono po prostu jest poskładane, jeszcze nie zostało przetestowane i nie wiem, kiedy zostanie przetestowane. Póki co Cały układ napędowy jest już zmontowany. Paski, koła pasowe. Jest na moim kanale film właśnie jak wytaczałem te koła pasowe H T D. Tutaj niestety tego nie zobaczycie. Mam nadzieję, że gdzieś tam się jeszcze zachowały zdjęcia i w którymś z przyszłych odcinków będę mógł Wam to pokazać. Myślę, że to będzie gdzieś w tej części, gdzie zajmę się montażem yy, siłownika, bo to jest wrzeciono z automatyczną wymianą i będzie siłownik pneumatyczny, który otwiera to wrzeciono, czyli tak zwanego klampa otwiera. Yy, tylko że tam właśnie też dużo zdjęć niestety zaginęło. No ale co tam się ostało, to na pewno Wam pokażę. No teraz ja już się z Wami żegnam. Kto się wybiera na zlot poza szlakiem, to mam nadzieję, że się spotkamy. A tych, którzy jeszcze nie subskrybują, oczywiście zachęcam do subskrypcji, ponieważ coraz bardziej kanał się rozwija i mamy tutaj coraz więcej ciekawych rzeczy dla konstruktorów. Hej!